Cześć wszystkim, tutaj Szymek G sześćset sześć. Um, tam widzicie moje karty akurat z wymian. Y, Gabiego dostałem jako ostatniego fansa. Mam już całą kolekcję fansów, ale właściwie to nie jest celem mojego filmu przecież. Kupiłem sobie dzisiaj w kiosku, był nowy box, osiem paczek, mają tam jeszcze jednego, cieszę się, myślałem, że Panini już będzie kończyć kolekcja, mi brakuje do całej, tylko trzydziestu jeden kart. Dla niektórych to dużo. No dobra, i postanowiłem właśnie teraz otworzyć sobie to dosyć szybko, bo nie wiem, ile mam pamięci tutaj na tablecie, żeby mi starczyło. I mamy dwie paczki z Hummelsem, Hummelsem, trzy z Lamem i trzy z Andresem Iniestą. Iniesta, no nie wiem, czasem przynosi mi szczęście. Zacznijmy od niego. Paczka numer jeden z dzisiejszego zakupu. I co tu będziemy mieli? Aj, aż dobra. E, przesuńmy trochę. O. I mamy Leonardo Bonucciego z Juventusu między innymi. I niestety tylko Rising z P S G. Mam go. E, I dalej mamy Lucasa, Cannavaro i Christensena. No, pierwsza paczka nie taka, jaką chciał, jak jakie postawiłem wymagania tym paczkom, po to ich tyle kupiłem. Zobaczmy, co będzie w kolejnej. Znowu słabo. Luizao z Benfiki, Juan Fran. No i Thiago, którego długo nie miałem, ale się zmieniłem. No i to był trochę błąd, bo teraz go zdobyłem. Dobra, trudno, mamy Mexesa, Payeta i Kagawę. Co to ma być? osiem paczek i dwa razy po takie słabe karty. Zobaczmy dalej. Paczka numer trzy. Tym razem był to Hummels. Czy Hummels przyniesie nam szczęście? Może. Mamy Papastopoulosa z Borussii, Fabregasa i co to mamy? Tylko fans. Selçuk Inan z Galatasaray. Clemens Schalke i na koniec Kun Aguero. No to dobra. Kolejna seria. Tym razem paczka z Iniestą. Iniesta, nie zawieź mnie po raz drugi, bo za pierwszym razem zawiodłem się bardzo. Mamy Sigthorssona, Davida Luiza, Victor Valdes. Goalstopery zebrałem już jeszcze wcześniej, dlatego naprawdę kolejny Kun Aguero, Lucas i Cannavaro. Ta sama seria, co była w jakiejś poprzedniej paczce. No naprawdę, co to ma być? Kupuję tyle paczek po to, żeby mieć takie słabe Takie słabe powtórki. Już nie mówię o kartach nowych, ale żeby mieć chociaż dobre powtórki. Lasse Schöne z Ajaxu, Czech, Eboué i znowu zawie... Noż, znowu fans. No co to ma znaczyć, bo już naprawdę się denerwuję. Hoger i Bąk. Pięć paczek, goalstopper, dwa fansy i trzy karty prawie że bazowe. Dobra, nie, teraz Hummels. Co to ma znaczyć? To już nie będę kupował tylu paczek, no bo co, no. Kupuję sobie czasem dwie i mam game'a osiem i mam takie słabe karty. Wollscheid, Vucinic i Brana Star Playerze. No co to ma znaczyć? Kagawa, Clemens, Dominguez. Dwie paczki zostały. No nie, to będzie bardzo nieudany unboxing prawdopodobnie. Nie, to ja już nie pokupuję sobie teraz paczek. Jestem zdenerwowany na Panini. Jakie karty? No i oczywiście <laughs> Robert Lewandowski. No dobra. Bernd Leno, Pirlo, karta Impact z Juventusu. Nie, ja naprawdę jestem dzisiaj coś... Kupuję osiem paczek, płacę trzydzieści dwa złote po to, żeby dostać najlepszą kartę Goalstopera. Co to ma znaczyć, Panini? Co to za lewe boksy tutaj przysyłacie? Scott Brown z Celticu, Musa i nic. Pepe. No niestety, kupiłem osiem paczek i co z tego wyszło? Nic. Sam, same powtórki i to jeszcze do tego tak słabe, że naprawdę nie spodziewałem się. Sorry, że taki unboxing, no nie, no nie z mojej winy. To znaczy, że w tym boksie zostało jeszcze bardzo dużo fajnych kart, po prostu sprzedawczyni podała mi nie te paczki. No trudno. Cześć, mówił Szymek G sześćset sześć.